Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. A dzisiaj co? Dzisiaj zagramy sobie Fortnite'a i jak widzicie, jestem na swojej głównej bazie i mam zamiar zrobić sobie obronę burzowej tarczy 8. Tak, już ósma misja będzie na pierwszej mapce.
Uwaga!
I co? I chciałbym, żeby ktoś mi pomógł. Ewentualnie jakby mi ktoś doszedł do mnie. Czekajcie, ja sobie jeszcze właśnie ogarnę bronię. Wezmę sobie może jakieś jeszcze fajne bronie z magazynu. Weźmiemy na przykład tą rakietnicę. I ewentualnie... Nie, dobra, tych już nie chcę. Nie wiem, czy gra jest troszeczkę nie za głośno. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Bo inaczej będzie źle. No, dobra, spróbujemy. Rozszerz tarczę. I bardzo bym prosił, żeby ktokolwiek do mnie doszedł. Bardzo bym prosił, a jak nie, to następnym razem, kurde, będę musiał sobie skombinować jakąś pomoc. Chociaż może ktoś do mnie dojdzie? Proszę. Dobra, mamy minutę rozgrzewki. Ja sobie jeszcze ogarnę tej broni, najwyżej wezmę sobie tą tutaj. Nie wiem, czy będę używał broni białej, dlatego lepiej chyba sobie wezmę to, czekajcie, ja sobie to inaczej trochę ustawię. Powiedzmy tak. Tak. No bo ułożenie broni jest najważniejsze. To ważniejsze od samej broni.
To dla ciebie!
<clears throat> Dobra. Jeszcze 40 sekund. Bardzo bym prosił, żeby ktoś mi pomógł. Bo samemu będzie ciężko.
Ha!
Czekajcie, ja sobie jeszcze ogarnę panel.
Podwójny skok!
No co kurwa, będę się sam męczył? Przecież samemu to jest masakra. Ale jakby tak samemu wygrać ósmą obronę tarczy, no kurde, no. A. No proszę, 10 sekund, ktokolwiek, ktokolwiek.
No to jazda! Moc osłony rośnie!
Kurwa mać. Dobra, mamy 5 fal. Jak widać, jestem sam.
Przygotuj się na atak ze wschodu!
Fuh, i podejrzewam, że będzie masakra. Dobra, pierwsza fala jest na główną bazę. Główna baza wygląda tak, sami widzicie. Tutaj możemy sobie dać radę. Mogę sobie dać radę. Dobra, mam 250 przeciwników załatwić. Drona nie będę od razu używał.
Maszerują pustaki!
Nie będę od razu drona używał, bo wydaje mi się, że to jest bez sensu. <clears throat> Poczekam, aż będzie troszeczkę ciężej. Ewentualnie wtedy. <clears throat> Dobra. A rakietnica ma bardzo małą wytrzymałość. Dlatego ja polecam, przynajmniej tą rakietnicę, przynajmniej polecam, żeby używać właśnie w grupce, jak jest grupa przeciwników.
Fort jest w niebezpieczeństwie.
Dobra, wiecie co? Nie wiem czy teraz, ale chyba to zrobię. Nie no kurde, z dronem to całkowicie inna gra. No patrzcie co się tu dzieje, przecież one nawet do mnie nie podchodzą. Oj, wróć. Kurwa, wyłącz to. Pojebałem sobie guziczki. Miałem trochę lipę, ale się udało. Jest, dobra, mamy jednego przyjaciela, który nam pomaga. Dobra. Kurde, boję się, że za bardzo jest gra podgłoszona. Najwyżej w przerwie między falami ja sobie troszeczkę ściszę. Bo mi się wydaje, że jest naprawdę głośno.
Kontrola tłumu!
Gdzie jesteś, mój przyjacielu? Pomóż mi. Kurwa, dostali się.
Ostrożnie, są ostre. Nie podniecajcie się, każdy będzie miał okazję.
Kurde, mogłem sobie wziąć trochę surowcy, żeby odnawiać te murki. <clears throat> W tym momencie zarypałem troszeczkę. <clears throat> Z czego jestem niezadowolony. Sie. Dostają mi się do środka, nie jest fajnie, nie jest ciekawie. Kurwa, jeszcze użyłem nie tu, gdzie trzeba. Szybko przeładowywuj, no, no, ruchy.
Zadźgaj coś, zastrzel albo napraw, bo mamy kłopoty.
Dobra, jeszcze 95 przeciwników. No szczerze nie jest łatwo, mogłem sobie zostawić na teraz tego drona. Co właśnie żałuję, że tego nie zrobiłem. No ale już trudno, za późno. Kurwa mać. Nie no, jest ciężko, naprawdę jest ciężko. Chociaż moja baza jest naprawdę tutaj dobrze rozbudowana. Także jak się przebiją te przez te pierwsze warstwy, także nie będzie problemu, ale to jest pierwsza fala i to na właśnie najmocniejszej mojej bazie.
W pobliżu są wrogowie.
Więc boję się, co będzie się dalej działo. Bardzo się boję.
Nie no, ogólnie też cieszę się, że w ogóle nie jestem sam. Bo samemu już by było... No jak widzicie, tą pierwszą falę jest ciężko.
O! Uważaj! Smocze cięcie!
Mam niby drona, ale zostawię go sobie na następną. Następną falę.
Mamy chwilę wytchnienia.
Dobra, ja idę sobie szybko po surowce.
Wkrótce nadciągnie kolejna fala.
Lecę szybko po surowce.
Przygotuj się na atak z zachodu.
Mam nadzieję, że mogę je wziąć. Magazyn. Weź metalu. Dobra, weź to. Dobra. Kurwa, teraz z tamtej strony. Ciężko będzie. Czekajcie, ja sobie jeszcze przyciszę trochę grę. Wróć tu, nie skacz tam. Bo wydaje mi się, że jest chyba troszeczkę za głośno. Dobra. Powiedzmy, że niech będzie tak. Nie no, jestem naprawdę wdzięczny temu gościowi, że on mi pomaga. Jako jedyny.
Hej, dopiero to zbudowaliśmy!
No jest ciężko, ale mam nadzieję, że sobie damy radę.
Chciałbym.
Chodź tu, wróć się tu do mnie. To jest naprawdę dobrze, że ulepszyłem sobie w poprzednim odcinku tą broń, bo jak widzicie, naprawdę dobrze sobie nią radzę tutaj na nich. W sumie oni też nie są za mocni, no ale jest ich w cholerę.
Domyśl się wreszcie!
To jest dużo ich naprawdę dużo. Dobra, używamy drona, bo jest ciężko. Potrzebuję lekko pomocy i chwilę wytchnienia. O, no patrzcie, co się tu dzieje teraz.
Bez żartu!
Kurde, nawet nie podchodzą.
Nie da rady.
Aha, surowce ma max, jeszcze próbuję zbierać. No co? Fuh. Dobra. Masakra.
Burzowe pokraki! Fu, fu, fu!
Czekajcie, ja sobie szybko naprawię te murki. Póki mamy chwilę taki tylko wolnego od nich. Dobra, znowu się zaczyna. Jest ciężko. No jak widzicie, sami widzicie, że jest ciężko. No ale dajemy radę. Jestem z tego zadowolony.
I hop!
Nie poddawajcie się!
A to jest dopiero 8. obrona burzowej tarczy. Ciekawe, co się będzie działo na 10. poziomie. Kurwa, aż tak pomyśleć. Nie no, jeżeli ma się ekipę, dobre wyposażenie, no to myślę, że nawet dziesiątka nie sprawi większego problemu. Dobra, jeszcze pół minuty, powinniśmy dać radę.
Nie ma opcji.
Powinniśmy sobie dać radę z tym.
Smocze cięcie!
Dobra, jeszcze 17 sekund. Damy sobie radę. Dobra, mamy to. 2 na 3 fal, 2 na 5 fal jest zrobionych.
Mamy chwilę wytchnienia.
Niestety.
Wkrótce nadciągnie kolejna fala.
Fuh. Odnawiam szybko. Szybko odnowić, kurde, naprawić wszystko.
Przygotuj się na atak z południa.
Z południa, dobra, będzie znowu przypał. Tam też te trzy bazy mam takie w ogóle takie gorsze trochę. Nie, naprawdę fajnie, że mi w ogóle ten typek pomaga. Z tej strony, tak? Ale ja nie musiałem tu postawić chyba amplifikatora. Tak mi się wydaje. Dobra, jest. To szczerze bardziej mi się to podoba niż czasowe, nie? O wiele bardziej wolę to. O kurwa, mam laga. Nie! Nie! Kurwa mać! Ja pierdolę. Nie fajnie, dobra.
Uwaga, fort jest atakowany!
Trzeba użyć, kurde, tego drona. Nie narobili przypału.
Oho, masakra.
Pustaki!
Nie, zajebistego ma tego skilla ten ninja. Naprawdę, na takie większe grupki to się przydaje mega. O, tak jak na przykład teraz. Jeszcze to naprawię szybko. Kurwa, zepsuli. Jeszcze to zepsuli. O rany. Nie jest fajnie. Tak w ogóle próbowaliście już grę w Battle, nie Battle Royale, na tym ratowaniu świata w trybie pierwszoosobowym. Nie wiem, może nagram jeden odcinek, ale szczerze to jest naprawdę ciężko. Ciężko się przyzwyczaić. Oho, dobra, gruchotacz gdzieś kurwa lezie. Shit! Shit, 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 shit. Dobra, leży.
Prosto w twarz!
Dobra, jeszcze 147. Setka jest położona. Podejrzewam, że teraz jest ta gorsza. 150, 140 przeciwnik. Nie, ta broń jest naprawdę genialna na nich. Kurwa, chyba będę teraz szedł tylko w upgrade i w ulepszenie tej broni. Bo to naprawdę...
Kłopoty w naszym forcie.
Uwaga na oczy!
Nie, kurwa, lekkie lagi mi się zaczynają, z czego jestem bardzo niezadowolony. Nie no, oni tu powinni zdechnąć. Czemu nie zdechnęli? Kurde. Podejrzewam, że teraz będzie lipa. Mamy drona, jest, mam jeszcze drona. Zajebiście. Użyj go, użyj go szybko. Dobra. Shit. Lipa teraz jak cholera. O rany. Masakra. HP, daj mi trochę HP. Dobra, trzeba kurwa to postawić, tej murki.
Chciałbym.
Ile jeszcze zostało? 66. Muszę to jeszcze szybko polepszyć. Ty się szczylaj.
Nie ma opcji.
A ja tu próbuję. O kurwa, ile tam jest.
Odpada.
Dobra, dajemy jeszcze 46. Dajemy radę. Chociaż mogłem tamtemu typowi też rzucić taką bronię. Szybko mu zrobić, no ale... Mam nadzieję, że ma dobre w miarę dobry ma ekwipunek. Kurwa, gdzie on jest? Typie, pomóż mi. Co to on robi? Kto mi powie? Kto mi to kurwa wytłumaczy?
Smocze cięcie!
Jeszcze 22 zostało, on się teraz opierdziela pod koniec. No nie fajnie. Nie fajnie, nie fajnie. Oj, oj, oj.
Yo, gruchotaczu gigancie, zadzierasz z niewłaściwym fortem!
Shit, znowu gruchotać.
Potwory.
O rany.
Wow!
Hej, rozwalają nam fort!
Dobra, jeszcze czterech. Jeden. Mamy to, mamy to.
Mamy chwilę wytchnienia.
Dziękuję. Fuh.
Wkrótce nadciągnie kolejna fala.
Muszę sobie...
Przygotuj się na atak z zachodu.
Ej, kurwa mać.
Pomyślmy.
Nie ten. Zachód, kurde, znowu na tamtą bazę.
Nie da rady.
Niedobrze. Oh, no nie no, to jest naprawdę masakra. Zresztą jak sami widzicie. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej, bo już mi zaczynają atakować. A mnie tam jeszcze nawet nie ma. Od której strony? Od tej teraz. Fu, fu, fu. Dobra. Czwarta fala. Robimy to. Zajebisty jest ten skill na takiej większej ilości przeciwników. Jeszcze jak są w rzędzie ustawieni, to jest kurde naprawdę mega. Kurwa, jeszcze od tej strony nas atakują. Tak? Nie, tutaj nie mają jak przejść. Dobra, to tyle dobrze. Chwilę widziałem, że tu mogę chyba nie naprawić, tylko ulepszone jest wszystko.
Nie ma opcji.
Shit. Czekajcie, muszę zrobić tak.
Przyjemnie.
Dobra, o to chodziło. Uff, nie chcę na razie drona używać, bo mi go szkoda. A póki sobie tak w miarę jeszcze dajemy radę, to wiecie. To nie ma potrzeby, żeby go wykorzystywać. Mogłem wszędzie ustawić takie murki ten z metalu, bo to... Sami widzieliście, co było wcześniej, jak były ten drewniane.
Ptaki wchodzą do fortu.
Dobra, kurwa, teraz się dron przyda.
Chciał.
Dobra, szybko naprawiamy. O kurwa.
Chodź po swoje, grucho.
A i chyba w dobrym momencie użyłem tego drona. Wiedziałem kiedy. Dobra, jest. Kurwa, ten typek się chyba w ogóle nie stara. Niby coś tam do nich strzela, ale to jest wszystko mało.
Bez żartu.
Ktoś może powiedzieć, że w ogóle w nich nie celuje, no i połowa strzału w ogóle w nich nie trafia, no ale w takiej sytuacji jest, no, ja się nie skupię na tym, żeby w sumie powinienem może. Kurwa, nie tak! Shit! Lipa. O kurwa, co się tu dzieje? Dobrze, oni się skupiają też na kilku murkach naraz, a nie na jednym tylko, nie? Bo tak to już by mi się dawno dostali do środka. A tak to już 3 minuty wytrzymaliśmy.
Niestety.
Szybko przeładowywuj to, chłopie. Na co ty czekasz? Oho, dobra, chyba znowu gruchotacz idzie.
Chcesz pobawić się w berka z ninją?
Kurwa, dostali się.
Nie ma opcji.
Szybko postaw to.
Precz od naszego fortu!
Dobra, powinniśmy to zrobić. Pół minuty. Pół minuty zostało. Oni się ładnie rozeszli. Dobra. O nie, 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 nie. Wypierdol gdzieś dalej. Musiał tutaj. Dobra, 8 sekund. Mamy to. Kolejna czwarta fala. Uff. Czwarta, kurde, fala zrobiona.
Nie da rady.
Mamy chwilę wytchnienia.
Super.
Wkrótce nadciągnie kolejna fala. Przygotuj się na atak ze wschodu.
Czekaj, typie, czekaj, czekaj, ja ci kurwa broń zrobię. Zrobię mu nową broń. Czekaj, czekaj, czekaj.
Naboje!
Coś ci zaraz rzucę. No. Trzymaj. Trzymaj i chodź się strzelać. Mogę mu tak kurwa od razu dać, ale... Jest, dobra. Na moją główną bazę atakują, także no ja jestem z tego bardzo zadowolony. Powinniśmy sobie dać radę bez problemu.
Pustakobójca!
Jednak na tą bazę to ja jestem prawie pewny, że mogę wygrać. Ej, typie, gdzie ty jesteś? Kurwa, nie gadajcie, że teraz coś ogarnia z tą bronią.
Odpada.
Dobra. Będzie z niej strzelał? Kurwa, nie będzie jej używał. No ja mu dałem po to, żeby z niej strzelał, a nie... O kurwa. Shit.
Moc ninja!
Burza przybiera na sile.
Jeszcze te trzeba atakować. Shit. Nie no, powinniśmy sobie to dać radę, no ale jest ciężko. Sami widzicie. Kurwa, gdzie ona jest?
Kontrola tłumu!
Chodź tu.
Burzowe dziwadła!
Shit, nie, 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 nie on! Dobra, kurwa, nalot.
Tu.
O, ho, ho. O, jeszcze mam low HP. Super.
Chciałbym. Smocze cięcie!
Dobra, za chwilę znowu będę miał drona, muszę tylko do niego wytrzymać. Myślę, że damy radę. O, rany.
O rany kradzie!
Kurwa, nie on. Nienawidzę go. Shit, dron. Dobra, mamy drona.
Podwójny skok!
Takie misje bez użycia drona ja sobie nie wyobrażam, żeby sobie dać radę. 30 jeszcze.
Mm-mm.
7, 6. Nice! Mamy to kurwa zrobione! Obrona burzowej tarczy 8. O, super. Dzięki ci, typie. Kurwa, walka 11 tysięcy punktów. Nice, super. Super, super, jestem zajebiście zadowolony. O. Dobra. Jeszcze idę sobie szybko odebrać nagrody. Ja muszę coś zjeść. Aż się głodny <laughs> zrobiłem. O, masakra. Po prostu masakra. Ha, słyszę takie szumy w tle, ale nie wiem czym są spowodowane. A to kurwa chyba przez grę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Oh, dobra, mniejsza z tym. Tak czy siak jestem bardzo zadowolony z tego, że się nam udało w końcu. W sumie jedna próba była tylko. Raz teraz próbowałem. I jak widzicie, od razu się udało. Dobra, co dostajemy widelce? Punkty doświadczenia. I tutaj te reprofity. Dobra, tutaj to zmniejsza z tym. Mamy jeszcze 4 mini lamy do tworzenia. Chyba sobie tworzę od razu.
Złap mnie!
Kurwa. Zrobiłaby się srebrna albo złota. To nie.
Hejo!
I po mnie.
Same gówno.
Strzeżcie się, pustaki!
Nie ma nic, no. No nie ma, no nic. Lipa. Tylko te punkty, te... Co to jest? Specjalna waluta. O! Ta specjalna waluta jedyna się nam przydaje. Znaczy nam się przydaje. I co? Co ja mogę powiedzieć? Dziękuję Ci, drogi widzu, w tym momencie za oglądnięcie. Jeżeli Ci się podobało, daj oczywiście łapkę w górę, suba i napisz jakiś fajny komentarz. Ja się postaram, nie wiem, wykonać parę misji i myślę, że zrobię też kolejny odcinek z obrony burzowej tarczy już 9. Ale w tym momencie żegnam się z Tobą i dzięki za oglądnięcie. Na razie, cześć!